Hell at my feet, heaven is out of reach, and there's a fire that I won't slay. There's a fire, but no fire brigade. Help our souls tonight, we are losing, losing this fight. Oh, help our souls tonight. Is no one on our side who's gonna help our souls tonight? No one here to help our souls tonight. It's on me, it's on you. Who's gonna help our souls tonight? We are losing, losing this.
Witam wszystkich z tej strony Tula i witam Was w The Sims 4 Mody kontra Gra. Dzisiaj, kochani, będzie taki troszeczkę inny odcinek, świąteczny odcinek, tak więc tutaj na te dzisiejsze moje metamorfozy przymknijcie troszeczkę oko, bo to nie będą takie zwyczajne, że będę robiła simów tak jak normalnie bym robiła, tylko ja zrobiłam sobie taki osobny folder i tam pobrałam kilka takich rzeczy świątecznych, typu jakieś uszy króliczka, jakieś tam koszyczki, takie różne głupotki, by zrobić dzisiaj taką świąteczną rodzinkę. To znaczy chciałabym wziąć sobie jedną dorosłą i dwójkę dzieciaków, słuchajcie, chłopca i dziewczynkę. I początkowo myślałam, żeby wziąć od jednej osoby taką rodzinkę, ale później stwierdziłam, że po prostu losowo wybiorę sobie i stworzę taką <laughs> rodzinę od trzech osób, bo to będzie trzech waszych simów, więc myślę, że to będzie dużo fajniejsze.
Zapiszę sobie, kogo tam wybiorę. I słuchajcie, kochani, dajcie znać, jak tam spędzacie święta. Dzisiaj już ostatni dzień. Wy to oglądacie w poniedziałek, więc dzisiaj lany poniedziałek. Dajcie znać, czy polaliście kogoś wodą, czy wy zostaliście polani. <laughs> Ja jeszcze nie wiem, bo nagrywam to w sobotę, jak wiecie. Ale myślę, że tak delikatnie gdzieś tam się polejemy. Mój mały ma pierwszą w życiu, słuchajcie, taką psikawkę, malutkie jajeczko. Tak kupiliśmy specjalnie, żeby nam nie lał, bo pół domu by mi zalał, wiecie. Ale <laughs> myślę, że tak troszeczkę gdzieś tam się polejemy, bo tradycja musi być kontynuowana. Tak, ja zawsze z moim bratem, słuchajcie, ja mam brata 10 lat starszego i on, wiecie co, ja zawsze mówiłam stary, a głupi, już nawet jak byłam trochę starsza, nieraz gdzieś u rodziców rano przylatywał z wielkim kubkiem i prosto w łóżko na mnie lał. Tak, taki mój brat jest mądry, ale <laughs> i on się z dzieciakami swoimi zawsze lał po całym domu. Moja bratowa była w niebo wzięta, ale no, tak to wygląda. No my synuś jest malutki, ma 3 latka, także tak delikatnie ma swoją pierwszą w życiu taką psikawkę. <laughs> Także coś tam będziemy się troszeczkę lali. Ale dajcie znać, jak tam u was. No i słuchajcie, na początku widzieliście wasze zdjęcie, przyszło ich bardzo, bardzo dużo w tym tygodniu. Ja będę starała się wszystkie wrzucać, kochani. Więc no te filmy będą dłuższe, wiadomo, no bo chcę, żebyście sobie zobaczyli te zdjęcia. Bardzo fajni simowie, super ich przerabiacie, naprawdę niektóre metamorfozy naprawdę świetne. Oj, co to mi się stało? Coś takiego się pojawiło, no ale to nic, nieważne, już jest okej. I kochani, przypominam, róbcie simów tych, których ja robiłam w serii, bo też dostałam kilka takich zdjęć, jakichś tam waszych simów, a to jest seria Mody kontra Gra i chciałabym, byście robili właśnie tych simów, których ja zmieniałam. I druga rzecz, kochani, dołączajcie te zdjęcia jako załącznik, nie wklejajcie tak normalnie, bo wy to w różnych jakichś dziwnych formach zapisujecie jako załącznik, kochani, najlepiej w formacie JPG. I gdyby komuś się chciało, to bardzo bym prosiła, byście na tym zdjęciu dopisali swoje imię, bo nie ukrywam, że bardzo dużo czasu mi to zajmuje, by te wasze imiona tam dodawać, bo muszę wchodzić, sprawdzać te imiona, później je właśnie wpisywać i no dużo czasu to zajmuje, także gdyby komuś się chciało, to byłabym wdzięczna, gdyby na takim zdjęciu już swoje imię po prostu dodał. Także tak, kochani, bardzo dziękuję za wszystkie zdjęcia i oczywiście zapraszam Was serdecznie, byście przerabiali tych simów, których ja robiłam. Naprawdę świetne metamorfozy. A dzisiaj już nie przedłużam. Wybierzemy sobie właśnie trójkę simów, młodą dorosłą i słuchajcie, tutaj jest taka fajna kobietka. Ona jest ze święta świętego Patryka, prawda? Tak, to jest irlandzkie święto, prawda? I tak fajnie, sympatycznie wygląda, więc myślę, że właśnie ją sobie weźmiemy jako pierwszą. Wiecie co, ja tutaj sobie ją zapiszę, żeby później ją sobie dodać.
Także to będzie nasza pierwsza simka, którą dzisiaj będę robić. To jest, słuchajcie, Rowli. Nie mam pojęcia, jak się czyta to imię. Ale ja ją sobie tutaj zapiszę. Proszę bardzo. Natalka 1400. Ja właśnie już sobie zapiszę. Natalka 1400. I teraz, słuchajcie, bierzemy sobie dzieciaczki, chłopca i dziewczynkę. Może pierwszy, których teraz po niej jakby zobaczę, bo właściwie nie ma to większego znaczenia. Ducha może nie. O, dobra, mam jakiegoś chłopczyka, proszę bardzo. Mazur. I to jest truskawka 9876. I połączymy. Tak, to będzie synuś. <laughs> Emil. O, Emil, proszę bardzo, jak mój synuś. I jeszcze weźmiemy sobie dziewczynkę. O, dobra, tu jest ta nasza simka. Tu jest Emil, no i teraz dziewczynka, proszę. Tu jest kolejna dziewczynka, królik. O! Ta dziewczynka uwielbia króliki i chce nimi być. Powodzenia i całuski. O, słuchajcie, to się genialnie składa, ale po prostu zbieg okoliczności, naprawdę. No bo widzicie, brałam po kolei po prostu. Będzie, że miała królicze uszka, moja droga, więc króliczka będziesz przypominać. <laughs> To jest Alunieczek 1, 2, 3, 4. Połączymy. Okej. O, jaka słodka, zobaczcie, śliczna jest. Lili. Śliczne imię. Także dobrze, kochani, przyjrzymy sobie szybciutko. Tutaj jest nasza mamusia, to jest jej strój codzienny. Tutaj mamy oficjalny, proszę bardzo, tak, zielono. Cała na zielono, tak. O, proszę, jaką fajną ma w ogóle do spania. Super, podoba mi się. Majtki, koszulka i takie skarpeciuchy. Kolanówki tak właściwie, imprezowo. Bardzo fajna simka. I na basen. Fajna. Teraz weźmiemy Emila. Rudy. Fajny chłopczyk. Oficjalny. Sportowy. Do snu. Imprezowo. Bardzo ładny. I na basen. Fajny chłopczyk. No i nasza Lili. Lili jest przesłodka. <laughs> Fajna. Uwielbiam te dzieciaczki małe, naprawdę. Ale chudzinka straszna już widzę, ale słodka. Aha, to będzie cała taka, tak? Okej. Rozumiem. No chcę być króliczkiem, także no. <laughs> Dobrze, także tak wygląda nasza rodzinka. I słuchajcie, kochani, dzisiaj ja już nie będę robiła tego na przyspieszeniu. Ja teraz po prostu ich sobie pozmieniam i wam pokażę efekt końcowy. Dlatego, że mam aż 3 simów i to mi zajmie i tak bardzo dużo czasu. Z czego i tak 3/4 bym musiała wyciąć, by ten film nie wyszedł mega długi. Jeszcze do tego te wasze zdjęcia. Dlatego słuchajcie, ja dzisiaj wyjątkowo nie będę robiła tego na przyspieszeniu.
Bo tak jak mówię, no 3/4 i tak musiałabym wyciąć, więc to jest bez sensu według mnie. Ja teraz właśnie zajmę się naszą rodzinką <laughs> i za chwilkę do Was wrócę. Dobrze, kochani, no to jestem, słuchajcie, <laughs> zajęło mi to sporo czasu, ale się udało. Udało się tak, jak chciałam i tak jak mówiłam na początku, to nie są normalne metamorfozy, to są świąteczne metamorfozy. Takie byście się po prostu uśmiechnęli dla zabawy totalnie. Ja się tutaj bawiłam kolorami z wiosną, bo chciałam, żeby to było tak trochę wielkanocnie, trochę wiosennie. Z wiosną kojarzą mi się, słuchajcie, zielony, taki wściekły, żółty, pomarańczowy. Takie kolory kojarzą mi się z wiosną, dlatego takie tutaj im dobrałam. Także tak jak mówię, to jest taki specjalny, dodatkowy odcinek dla zabawy, byście się uśmiechnęli. I tak jak mówię, nie bierzcie tych metamorfoz tak całkiem na serio, tylko tak jako dodatkowo świąteczny, specjalny odcinek. Także dobrze, może zaczniemy właśnie od naszej mamusi, która jest typowo wiosennie ubrana. Proszę bardzo, tak wygląda. <laughs> Tadam! To jest nasza mamusia z motylkiem na nosie, proszę bardzo. Tutaj ma <laughs> takie kwiatuszki, taki makijaż, proszę, tak wygląda. Myślę, że wygląda fajnie. Chciałam właśnie, by... Tak, żółte buty, tu jest na pomarańczowo, tak wygląda nasza mamusia wiosennie. Dalej będzie lepiej, zobaczycie. <laughs> Tak, tutaj mamy oficjalny taki limonkowy, można powiedzieć. Buty są dobrane do naszyjnika. Tak, bardzo wiosennie, kolorowo. No tutaj te sportowe i tak dalej, to wiecie, no dałam jej po prostu takie kolorowe ogrodniczki, buty, <laughs> skarpetki z falbankami. Tak, do snu ma taką, proszę, piżamkę, piękne kwiatuszki żółte i króliki ma na nogach. Tak, imprezowo poszalałam, proszę bardzo, ma piękny wiosenny wianek, on jest... Pobrałam kilka wianków, słuchajcie, bo chciałam właśnie takie wianki, ale one są wszystkie tak wielkie, że no nie są totalnie dopasowane, ale to nic, słuchajcie, przymknijcie na to oko. Chciałam, by miała właśnie taki wiank z kwiatkami i tutaj wściekle żółto-zielono ją ubrałam, proszę bardzo, <laughs> tak wygląda imprezowo. I na basen, tak, na basen ma taki kostium z kotami, <laughs> tak, i okulary. Typowo zwariowanie po prostu, kolorowo, tak chciałam, by była ubrana. Także tak wygląda nasza mamusia. Teraz może przejdziemy do naszych dzieciaczków, które są po prostu przesłodkie. Tak wyglądał wcześniej nasz Emil, tak wygląda teraz. Tylko słuchajcie, cały czas zmieniają mi się u niego włosy. Nie wiem w ogóle dlaczego, bo on ma mieć te włosy, bo on jest tu taki rudy, tak? I tutaj też taki ma być. Proszę bardzo, jaki jest prześliczny. I mamy dwa króliczki, bo i on i Lili są króliczkami, tak totalnie świątecznie.
A, to mi weszło na ten, <laughs> na oficjalny. Emily jest zielonym króliczkiem, tak, ma przewagę zielonego, także tak wygląda w stroju codziennym, proszę bardzo, ma koszulę z taką kamizelką, takie wściekło zielone dodatki i oczywiście koszyczek ma z jajeczkami jak najbardziej. Tutaj oficjalnie, no i widzicie, te włosy mi się zmieniają, no masakra, nie wiem w ogóle dlaczego. Dlaczego zmieniają ci się te włosy, dziecko? Tak to jest z tymi modami, widzicie, takie mam mieć, no zobaczcie, dużo lepiej nawet wygląda, prawda? No. O, proszę, teraz mamy czarne, nie? No, nic z tym nie zrobię. Tak wygląda oficjalnie zielony spodnik, zielony krawat, tak, uszy i tutaj im dawałam te koszyczki, no bo tak jak mówię, świąteczny odcinek, także tak wygląda oficjalnie. Sportowo jest po prostu zielony, tak, <laughs> super wygląda. Do snu, tak, do snu ma, zobaczcie, tutaj piżamkę, jajeczka, tutaj dół w każdym razie. Tak, imprezowo też ma zieloną koszulę, tą, którą ja uwielbiam z tymi szelkami. Oczywiście uszka i koszyczek, no i na basen ma po prostu jakieś tam gadki, ale uważam, że wygląda uroczo, jest przesłodki, normalnie uwielbiam <laughs> takie małe dzieciaczki słodkie po prostu, no. I teraz nasza Lili, która jest przeurocza, zobaczcie, jaka jest piękna, różowym króliczkiem jest nasza Lili. Ona chciała być króliczkiem, więc jest <laughs> króliczkiem. Ma piękną sukieneczkę, wygląda jak taka mała, słodka pisanka. Wiem, będę się rozczulać, ale jest no po prostu urocza, no zobaczcie. Tak wyglądała wcześniej, to przypomniała, i tak już była słodka, ale teraz, no zobaczcie, różowa musiała być, bo jest po prostu do schrupania normalnie. I ta sukieneczka właśnie też jest taka świąteczna, jak mała pisaneczka wygląda i ma różowy koszyczek i różowe uszka. <laughs> Tak. Lili będzie cała różowa, słuchajcie. W oficjalnym, proszę bardzo, ma wściekle różową sukieneczkę, tak, też ma koszyczek, uszka. Tu jeszcze w ogóle ma kolczyki, takie króliczki. W codziennym też ma, proszę bardzo. Także tak wygląda w stroju oficjalnym. Sportowo, co ja tobie dałam, dziecko, na sportowo? A nie, no sportowo dałam jej normalny, no bo wiecie, no nie mam świątecznych, sportowych takich rzeczy, tak? Więc no po prostu ma taki zestaw. Do snu, no zobaczcie, jaka jest piękna. Tu ma króliczka takiego w pisance i takie właśnie spodnie w pisanki, no i króliczki na nogach, jest przeurocza po prostu. Imprezowo jest na żółto, tak już wiosennie, w takie piękne kwiatuszki, ma żółte uszka, żółty koszyczek, te budki w kwiatuszki z kokardkami, jest prześliczna. No i na basen po prostu ma jakiś tam kostium, no bo tak jak mówię, no tutaj nie ma świątecznych rzeczy, ale no zobaczcie, jest przesłodka, prześliczna. Ja jestem nią zachwycona, jest przeurocza, w ogóle dzieciaki są słodkie.
Także tak wygląda moja świąteczno-wiosenna rodzinka. Mam nadzieję, że Wam się podoba. I tak jak mówię, to taki specjalny, dodatkowy odcinek, byście się uśmiechnęli po prostu przy naszych małych, słodkich króliczkach. Także dobrze, kochani, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Ja postaram się Wam podać mody, choć no wątpię, czy Wy <laughs> będziecie swoich simów już teraz, jeszcze teraz ubierać tak świątecznie, ale no ja właśnie chciałam i te właśnie koszyczki i te uszka, mówię, niekoniecznie muszą być. Także cóż, kochani, ja żegnam się z Wami. Ostatni dzień dzisiaj świąteczny dla Was. Chyba ostatni, nie? Bo we wtorek chyba Wy już idziecie do szkoły. Powiem wam, że nie pamiętam, jak to jest, ale pewnie tak. Mam nadzieję, że miło spędziliście święta i że ten odcinek Wam się podobał i do usłyszenia w kolejnych. Pa, pa!